No i dobra, odpaliłem to ścierwo. Tylko po to, żeby zrobić te 8-8+. Tak, wywalam cię. Tak chyba z 3 tygodnie nie grałem w FIFA. No, zobaczymy. Co dostaniemy, kurwa? Z tyle możliwości. A może 5 razy 8-8? Czemu by nie? O kurwa! Mbappé! Nie wierzę, no. Kurwa, ja w to nie chcę mi się w to grać, ale Mbappé? No reszta to placki, ale kurwa, no Mbappé trafiony. Grubo. Niesprzedawalne to, co nie? Ile ten Mbappé kosztuje? Ja pierdolę. Matko z córką. Uff, ale tak i tak w to nie zagram. Tak i tak w to nie zagram.